A teraz nastawcie Państwo dobrze uszu i też nastawcie portfele, bo będziemy wam sypać talary od państwa do tych portfeli przedwakacyjnie. Otóż będziemy rozmawiać o tym, jakie różnego rodzaju dopłaty, zapomogi mogą państwo uzyskać, być może nawet o tym jeszcze nie wiedząc, na okoliczność wyjazdów wakacyjnych lub urlopów. I o tym porozmawiamy sobie z naszymi gośćmi.
Joanna Mokosa-Rykalska, mama dwójki dzieci, autorka książek Matka siedzi z tyłu i Matka siedzi z tyłu.
Dwa.
I z przodu nawet.
Czyli są dwie matki.
Oraz z przodu dwa.
Tak.
I drugi gość.
Dzień dobry.
No a co, już nie dasz rady dwóch przedstawić?
Dam, ale podzielimy się, bo jest Prawo i Sprawiedliwość.
No weź. No pojedź tam jeszcze.
E, mecenas Karolina Pilawska, adwokat. Dzień dobry paniom.
Dzień dobry.
O, i teraz właśnie ja mam czas na pytanie, nabrać powietrza i je zadać.
Dzień dobry.
To jakie mamy te specjalne dodatki, które możemy wykorzystać? Bo z tego, co ja wiem na przykład, ci, którzy regularnie płacą KRUS, czyli na przykład rolnicy, mogą liczyć na dodatkowe pieniądze wakacyjne. Jak to działa?
Tak, tak, zdecydowanie. Tutaj jeżeli chodzi o rolników, jeżeli jeden z rodziców jest ubezpieczony w KRUS-ie i płaci regularnie składki, to może liczyć na wsparcie na poziomie tysiąca dwieście złotych na dziecko, pod warunkiem, że dziecko ma do szesnastu lat, czyli nie jak standardowo do osiemnastu, tylko tutaj do szesnastu.
Mhm.
I jest to taka, takie wsparcie przeznaczone na dziewięciodniowy wyjazd, więc tutaj warto.
Musimy wystąpić z jakimś wnioskiem?
Musimy wystąpić z wnioskiem, aby właśnie uzyskać takie dofinansowanie. To może być, tak jak powiedziałam, około tysiąca dwieście złotych, więc no dość duże wsparcie, jeżeli chodzi o takie wyjazdy, kolonie, obozy sportowe.
Warunek jest taki, z tego co wiem znowu, może się mylę, że trzeba ten KRUS płacić regularnie i nie można mieć zaległości.
Płacić. Płacić regularnie, nie można mieć, dokładnie, nie można mieć zaległości. Natomiast warto dodać, że jak mamy no dwójkę rodziców, to wystarczy, że tylko jedno jest w tym KRUS-ie ubezpieczone.
Mhm.
Nie jest tak, że oboje muszą być ubezpieczeni w KRUS-ie.
Jasne.
Inne formy finansowania z innych źródeł.
No tutaj warto dodać, chociaż no to nie jest taka bezpośrednia forma finansowania wyjazdów, no to oczywiście osiemset plus, tak? I bardzo często rodzice odkładają te środki w ciągu roku, żeby właśnie je przeznaczyć na wyjazdy, na obozy dla swoich dzieci. Natomiast jeżeli chodzi o inne formy wsparcia, na przykład bardzo niedoceniana forma wsparcia z funduszu takiego zakładowego świadczeń socjalnych. I tutaj jeżeli mamy pracodawcę, który jest jednostką budżetową, który jest urzędem, pocztą, spółką Skarbu Państwa albo jest po prostu dużym prywatnym pracodawcą, który prowadzi taki fundusz, zatrudnia ponad pięćdziesiąt osób na umowę o pracę, no to tutaj możemy też liczyć na wsparcie na poziomie tam trzydzieści do czterdziestu procent dofinansowania do wyjazdu naszego dziecka. Ale oczywiście musimy zapoznać się z regulaminem tego funduszu, jak nasz pracodawca to ukształtował, jak wygląda to wsparcie, jakie warunki musimy spełnić, więc warto tutaj jak nasi widzowie nas
Mhm.
Pytać.
oglądają, żeby zapytali właśnie u swojego pracodawcy, jak to wygląda. I to jest zupełnie inne świadczenie od tych popularnych wczasów pod gruszą, bo wczasy pod gruszą dostaje pracownik, tak? Czy on jedzie na wakacje, czy nie jedzie, może spędzić urlop na działce we własnym domu, to tu może liczyć na wsparcie nawet do tysiąca złotych i to absolutnie nie jest opodatkowane. Trzeba oczywiście wypełnić ten wniosek urlopowy i ten wniosek o tutaj przydział tych wczasów pod gruszą. No i rzeczywiście te pieniądze rodzice mogą przeznaczyć na wyjazdy swoich dzieci, tak?
Są jeszcze takie specjalne programy y, i samorządowe, i y, różne lokalne, nie wiem, aktywne wakacje na przykład jest coś takiego. Na czym to polega?
Tak, tak. To, to jest taki program przeznaczony właśnie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, um, przygotowany przez Ministerstwo Sportu i Turystyki i Fundację Lotto. Tam budżet mamy na poziomie dwudziestu pięciu milionów i tu rzeczywiście różnego rodzaju organizacje um, mogą ubiegać się o takie wsparcie, um, ale dzięki temu rodzice mogą liczyć na obniżenie opłaty za wyjazdy swoich rodziców. Mówimy tutaj oczywiście o wyjazdach co do zasady sportowych na poziomie stu pięćdziesięciu złotych przy dziesięciodniowym wyjeździe, czyli mamy tysiąc pięćset złotych, więc to jest bardzo, bardzo duże wsparcie. Natomiast jeżeli ten obóz będzie się odbywał w centralnym ośrodku sportowym, no to tutaj nawet dwieście pięćdziesiąt złotych dziennie, czyli przy dziesięciodniowym wyjeździe nawet dwa i pół tysiąca złotych,
Spora suma.
Czyli sensownie jest, sensownie jest zapytać organizatora, jeśli, jeśli jedziemy z kimś e, konkretnym, z jakimś biurem podróży albo z jakąś organizacją.
więc to są ogromne pieniądze. Organizatora, tak. Dokładnie. Czy organizator korzysta z takiego wsparcia, czy dostał takie dofinansowanie, jak to się będzie przekładało na stawkę, którą musi zapłacić rodzic właśnie za wyjazd swojego dziecka.
Jasne.
I tutaj taki właśnie postulat do Państwa i taka rekomendacja, żebyście pytali, tak, że jak idziecie do jakiegoś organizatora, czy do jakiegoś domu kultury, zapytać, tak, bo rzeczywiście te podmioty dostają duże dofinansowanie z różnych fundacji, czy właśnie ze Skarbu Państwa i rzeczywiście to może wpłynąć na to, ile my zapłacimy za obóz naszego dziecka, no bo no
Nie ma wstydu.
Mhm.
niestety te obozy są coraz droższe. Jak ja czasami rozmawiam z klientami, to naprawdę robię duże oczy, że dlaczego to tyle kosztuje, tak?
Chcę powiedzieć, zaraz mamie oddam głos, chcę powiedzieć, że dzisiaj rozmawiałam z panem kierowcą, który nas wiózł i powiedział, że w jego wypadku do obozu sportowego syna dokłada klub sportowy, który opiekuje się juniorami w tej grupie
No to mama najlepiej wie.
Mhm.
i też jest to bardzo duże wsparcie, więc zamiast pojechać na przykład na siedem dni, dzieci mogą pojechać na czternaście. Tylko nikt o to nie pytał.
Na przykład.
To sam organizator poinformował, że jest takie możliwe wsparcie, jeśli ktoś tego chce. Ile cię kosztują wakacje dla twoich dzieci?
Wiecie co, to różnie, to zależy jakie oczywiście, ale tak średnio, jak nawet patrzyłam, y, przychodząc do was, jakie są, bo teraz też szukam dla bąbelka młodszego akurat y, obozu czy jakiejś kolonii, No to taki najtańszy to się zaczynają tak od dwóch, dwóch, no dwa to już jest naprawdę ciężko znaleźć, dwa i pół i zazwyczaj wtedy pod namiotem na przykład dużym śpią.
Za tydzień, tak? Czy za ile?
E, tak, za tydzień, za ty siedem dni, czasem dziesięć, ale naprawdę rzadkość.
Za tydzień.
Ogólnie to jest tak mniej więcej około trzech tysięcy złotych. I teraz tak, jak ma się dwójkę takich bąbelków, albo nawet i więcej, no to trzeba te trzy lub sześć, e, trzy, sześć lub dziewięć tysięcy wyłożyć. I wtedy ja już sobie myślę, dobra, dwójka dzieci, sześć tysięcy wyłożyć. Coś im trzeba dać na te przysłowiowe waciki, bo tam muszą sobie coś kupić, a po kieszonkowe, a po pięciu dniach jeszcze będzie daj blika, bo już zdąży wydać wszystko w trzy dni.
Kieszonkowe na pamiątki.
I to ta suma się zbierze.
Jeszcze dodatkowe rzeczy, które czasami musimy dokupić do wakacji, bo czegoś brakuje albo organizator wymaga na
Oczywiście jeszcze trzeba jakieś... Tak, oczywiście, zawsze, zazwyczaj.
A korzystałaś
przykład.
Dokładnie.
kiedykolwiek z takich form dofinansowania, czy nie?
No właśnie, wiecie co, nie korzystałam, bo ja szczerze mówiąc w ogóle nie wiem, że coś takiego istnieje.
Bo nie wiedziałaś. I dlatego robimy ten temat.
I to jest ogromny problem, bo wielu
Naprawdę.
Nie wie.
rodziców nie wie, że są takie formy wsparcia. Nie ma też jednej strony internetowej, gdzie rodzic może wejść i sprawdzić w danym województwie czy w danej gminie, jakie są formy wsparcia. I warto też to, co Państwu mogę doradzić, lokalnie popytać, bo bardzo często gminy czy różnego rodzaju miasta właśnie organizują takie wsparcie. Chociażby województwo podlaskie ma swój bon turystyczny, gdzie mhm. można dostać czterysta złotych na pobyt w różnego rodzaju pensjonatach, hotelach, w agroturystyce.
O, mam pytanie.
W Warszawie są też różnego rodzaju formy wsparcia lokalnego właśnie.
Zanim zapomnę, to od razu je zadam, bo to ważne. Czy te formy wsparcia się sumują? Bo niektóre świadczenia, jak wiemy, no się znoszą, czyli jak bierzemy jedno, to nie dostaniemy drugiego. A w przypadku tych dodatków wakacyjnych, jakby ktoś chciał, nie sumuje się.
Tutaj to się co do zasady nie sumuje, nie ma, nie ma wyłączeń, więc możemy skorzystać z różnej formy wsparcia.
A, czyli y, możemy po prostu, jeśli mamy takie możliwości, otrzymać dofinansowanie z różnych
Dokładnie,
Z różnych źródeł.
źródeł.
dokładnie tak.
Czy ty zbierasz te pieniądze na wakacje, przeznaczasz je, no bo trzeba z budżetu też utworzyć budżet wakacyjny. Nie tylko dla e, dzieci, ale też dla całej rodziny.
Wiesz co, ja to tak, my to osiemset plus jest dla nas gdzieś y, taką kwotą, gdzie my generalnie przeznaczamy, naprawdę, zupełnie szczerze, i to jeszcze oczywiście, y, szczerze mówiąc, jeszcze więcej niż to osiemset, no bo jak jeszcze dochodzą dodatkowe lekcje, korepetycje, pianina i tak dalej, potrzeby, to tego jest zdecydowanie więcej, ale uważam, że właśnie to akurat takie pieniądze można przeznaczyć na, y, na wakacje czy na wyjazdy dzieciaków.
Mm. Potrzeby, tak.
I tak rzeczywiście jest.
A twoje dzieciaki gdzie lubią jeździć? Jakie mają preferencje wakacyjne?
Y, Pochodzimy z nadmorza, chociaż my mieszkam w Warszawie już ponad dwadzieścia, o Jezu, już nawet nie pamiętam ile, nie ma co tutaj się przechwalać. Pochodzimy z nadmorza, ale mimo to też często jeżdżą nad morze. Zazwyczaj ostatnio na przykład byli na Mazurach.
A razem wspólnie też planujecie wakacje?
Wspólnie planujemy też wakacje.
Bo to jest też dodatkowy znowu, znowu wydatki.
Tak.
Więc dobrze zebrać troszkę pieniędzy na te wyjazdy.
Dlatego to wszystko trzeba tak poprzeliczać, dokładnie. No wiadomo, ten okres wakacyjny My rodzice zawsze chcemy zapewnić dzieciakom jak najfajniejsze wakacje, natomiast ja też uważam, że całkiem miłe wakacje można spędzić też w mieście, pozostać, po prostu pozwolić tym dzieciakom wyjść na dwór, pospotykać się z kolegami.
Zwłaszcza, że wtedy w mieście zazwyczaj jest pusto i całkiem przyjemnie się robi.
Jest pusto. Dokładnie, ponudzić się trochę też, bo my rodzice zawsze się boimy, ojej, one się będą nudzić. Dobrze, niech się nudzą, to wtedy coś wymyślą, tak mi się wydaje.
Nudzenie się to są prawdziwe wakacje.
Nuda sprzyja kreatywności, tak.
Nuda jest fajna.
Dokładnie. Bardzo dziękujemy za spotkanie.
Dziękujemy.
My polecamy Państwu Matka, która siedzi z tyłu, część druga.
Dziękujemy.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.